Cześć, witam Was w moim warsztacie. Yy, będziemy nagrywać film odnośnie rozpisywania mebli kuchennych na formatki, ponieważ będę zamawiał je na stolarni. Chciałem Wam pokazać, jak ja to robię, krok po kroku i postaram się wytłumaczyć tak, żeby każdy to zrozumiał. A później będziemy tą kuchnię montować na miejscu. Yy, mam nadzieję, że skorzystacie na tym, że znajdzie się sporo odważnych osób, które zdecydują się zrobić swoją kuchnię samemu. A ja postaram się, żebyście zrozumieli, jak to zrobić i żeby po prostu było to dobrze. Także zapraszam do oglądania. Ok, bierzemy się za robotę. Mam tutaj przygotowany projekt, popisałem Wam wymiary, żebyście wiedzieli, o co mniej więcej tutaj chodzi. Tutaj jest jedna kartka, tutaj jeszcze na drugiej ścianie będą takie słupki. I zaraz Wam będę wszystko po kolei tłumaczył. Dzisiaj yy, na pierwszym filmie zajmę się przede wszystkim jedynką i dwójką. To są dwie identyczne szafki. Yy, zaraz to rozpiszemy, bo postaram się Wam wytłumaczyć yy, w miarę dokładnie, o co tak naprawdę chodzi w tych dolnych szafkach. Dobra, przechodzimy do rozpisywania. Mamy tutaj jedynkę, żebym ja cokolwiek widział, co ja piszę. I teraz tak, no od czego musimy zacząć? Muszę Wam wytłumaczyć trochę teorii tej, na czym to w ogóle polega. Czyli tak, cokół mamy sto milimetrów. Korpus nasz będzie miał siedemset dwadzieścia milimetrów. siedemset dwadzieścia, czyli razem mamy osiemset dwadzieścia milimetrów. Dodać do tego blat, który ma czterdzieści milimetrów. No tak naprawdę trzydzieści osiem, ale to dla ułatwienia przyjmujemy czterdzieści. Czyli od podłogi góra naszego blatu będzie osiemset sześćdziesiąt milimetrów. I to jest tak naprawdę standardowy wymiar. Tak się robi, chyba że klient chce inaczej, bo na przykład ludzie są wysocy, no to wtedy można robić wyższe trochę szafki. Yy, niższych raczej nie, ze względu na wysokość zmywarki. Dobra, wysokości wiemy. Teraz zajmiemy się głębokością, czyli w tą stronę. Nasz blat standardowo ma sześćset milimetrów i musimy rozpisać do niego korpus tutaj. I korpus standardowo ja robię na pięćset dziesięć milimetrów głębokości, czyli cały korpus ma tyle i on jest odsunięty od ściany pięćdziesiąt milimetrów. Czyli tak jakby mierząc od ściany, jeśli ustawimy ten korpus na gotowo, to przód korpusu będzie na pięćset sześćdziesiąt milimetrów. Dojdzie do tego front dwadzieścia milimetrów, czyli będzie pięćset osiemdziesiąt milimetrów i dwadzieścia milimetrów będzie wystawał blat. Ja Wam zaraz to tutaj nabazgram na szybko, bo dla mnie jest najważniejsze, żebyście zrozumieli, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Czyli mamy korpus, który ma Stąd dotąd pięćset dziesięć milimetrów. Tutaj mamy ścianę w tym miejscu. O, i odsunięty jest od ściany pięćdziesiąt milimetrów. A nasz blat, o, w powiększeniu namalujemy, jest do ściany i ma sześćset milimetrów. Front ma dwadzieścia milimetrów i tutaj w tym miejscu blat wystaje dwadzieścia milimetrów. Widzicie wszystko, o co tutaj chodzi. A tą przestrzeń przy ścianie, yy, po prostu zostawia się na cyrkulację powietrza. Tak się robi, ja tak zostałem nauczony, yy, z dawnych czasów i tak robię i to jest dobrze. I też polecam Wam zrobić w ten sposób. Dobra, czyli piszemy sobie boki. Wysokość wiemy korpusu, siedemset dwadzieścia milimetrów będzie miał wysokości nasz bok i głębokości będzie miał pięćset dziesięć milimetrów. Dwie sztuki. I w ten sposób kreską zaznaczam sobie oklejanie, czyli chcę, żeby tą jedną krawędź boku, która ma siedemset dwadzieścia milimetrów, mi zaokleinowali. Dobra, teraz mamy, nasza szafka ma pięćset czterdzieści milimetrów szerokości. Musimy odjąć dwie grubości płyty, czyli jeden bok i drugi bok. Yy, to będzie razem po osiemnaście milimetrów, czyli razem trzydzieści sześć milimetrów. Więc nasz dolny wieniec będzie miał pięćset cztery milimetry. pięćset cztery milimetry na pięćset dziesięć, jedna sztuka i również zaznaczymy po pięćset cztery oklejenie, tak żeby tutaj z przodu krawędź była zaokleinowana. Dobra, mamy to rozpisane i teraz rozpiszemy sobie w następnej kolejności na górze. Już nie dajemy pełnego wieńca, tylko dajemy dwie listwy z przodu i z tyłu, żeby oczywiście oszczędzać materiał, bo tam nie ma potrzeby dawać pełnego wieńca. Także piszemy sobie pięćset cztery na sto milimetrów, dwie sztuki i również raz po długości zaokleinowane. Co nam zostało jeszcze rozpisać? Półkę napiszemy sobie. Tutaj będzie jedna półka na środku szafki i ona będzie miała pięćset cztery milimetry na pięćset pięć milimetrów. Jedna sztuka. Ja robię ją na pięćset pięć, czyli pięć milimetrów robię płytszą, tak żeby od przodu była cofnięta i moim zdaniem wtedy jest fajnie. Dobra, rozpiszemy sobie jeszcze H D F. H D F. Ja robię H D F w ten sposób, jeśli mamy zwykły dolny korpus, yy, bez żadnych nut, bez żadnych felców, robię po prostu pięć milimetrów mniejszy z jednej strony i pięć milimetrów z drugiej, czyli z wysokości będzie miał siedemset piętnaście, a z szerokości będzie miał pięćset trzydzieści pięć milimetrów. Jedna sztuka. I jeszcze front Front, tutaj fronty będą z M D F-u lakierowanego, z pochwytem frezowanym. I front wysokość robię siedemset trzynaście, jeśli mam standardowy korpus. Wiem, że niektórzy robią y, troszkę wyższy, tam z dwa milimetry, a mi tak zostało z dawnych czasów. Kiedyś były takie standardy i były fronty po siedemset trzynaście milimetrów i ja tak ciągle robię, nie zmieniam tego, ponieważ uważam, że to jest cały czas dobrze. A szerokość frontu odejmujemy dwa milimetry z jednej strony i dwa milimetry z drugiej, czyli będzie pięćset trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. I tutaj przy tym wymiarze, czyli pięćset trzydzieści sześć będzie w tym miejscu szerokość i tutaj będzie nafrezowany uchwyt, więc zaznaczam sobie przy tym wymiarze U, żeby wiedzieli na lakierni, że w tym miejscu będzie uchwyt. Jedna sztuka. I w ten oto sposób mamy rozpisaną tą jedną szafkę, a tak naprawdę to już te dwie. Teraz wystarczy wszystko zrobić sobie razy dwa i mamy rozpisane te dwie pierwsze szafki. I myślę, że na tym tutaj skończę, ponieważ ja nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny, bo tego nikt nie będzie oglądał, a później zajmiemy się po kolei następnymi szafkami. Także dzięki za oglądanie i zapraszam na następny film.